Jeżeli jesteś kierowcą i często podróżujesz i męczy cię pogoda taka jak dzisiaj, czyli intensywne światło, upał, e, razi cię to światło i przeszkadza ci, e, zmniejszając bezpieczeństwo jazdy, polecam okulary Tesla Hiprlight. Okulary, które wyprodukowała firma Bioptron, firma e, z holdingu Zepter. Genialny wynalazek, który nie tylko chroni przed światłem U V, całkowicie je odcinając, ale fotony światła konwertuje za pomocą specjalnej cząsteczki, która jest unikalną sprawą, ponieważ marka Bioptron ma patent na tego rodzaju rozwiązanie. Nazywamy to okularami fullerenowymi. Okulary, które konwertują światło, konwertują fotony na czynnik rehabilitujący strukturę biologiczną oka. To nie jedyna korzyść, jaką można nieść z tych, z korzystania z tych okularów. Korzyścią jest także pobudzanie mózgu, pobudzanie neuronów. Jesteśmy za kierownicą bardziej skoncentrowani, bardziej aktywni, bardziej skupieni, a przy okazji nie razi nas światło. Chronimy przed ultrafioletem nie tylko siatkówkę oka, nie tylko soczewkę, nie tylko całą strukturę biologiczną oka, ale także skórę wokół oka, bo wiadomo, że ultrafiolet przyspiesza procesy zmarszczkowe. Polecam każdemu. Jeśli chcecie wiedzieć więcej na temat tych okularów, zapraszam do naszego biura w Bydgoszczy. Można skontaktować się z dyżurującymi tam e, naszymi doradcami. E, dzwońcie Państwo, kontaktujcie się przez nas, przez nasz fanpage. Do zobaczenia.